Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Niezależny Gracz, jak zawsze, i to jest obiecane Turbo Dismount. Ja sobie trochę już w tą gierkę pograłem. Już mam tutaj, tak się bawię, tutaj już Trollface i jedziemy. Może sobie ustawię kamerę z pierwszej osoby i jedziemy. Bomba. Złamanie kości, ja latam. Ała. Nie waliło mnie nic. Aha. Nie wiem, czy tam leżę. No. Może sobie zmienimy mapę. Dajmy sobie na przykład tą. Może być? Ach, pole minowe. Hi, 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 hi. Dajmy sobie takim zezaczkiem. Jechamy! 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 Jezus! Jezus! Na twarz. Ja nie mogę. Pułkownika. Jedziemy! Dobra, jedzie do mnie. Ui! Jest panie, jest panie, jest panie. Moje plecy. Jezus. Zrobię sobie tu już można najszybszy samochodzik świata. Znaczy tej gry. Jezu, jak tutaj zazur- zarzuca. No. Pole minowe. To się tam wszystko wali. O, będzie rekord. Tada! To jest fajne. Można na przykład i slow motion. Dajmy powoli do przodu takie. Którą bambutkę uderzyłem. Tu już tam wyleciałem, no. Złamana stopa i żebro. Dajmy sobie tą wana. Jedziemy taki dostawca. Dostawca. Dun, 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 dun. Tu, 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 tu. Dun, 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 dun. Tu, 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 tu. Tun, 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 tun. Czekajcie. Damy sobie to. Tak to. Zmienimy sobie. Jakim to będzie to. Nie to, tylko dopalacz. Dopalacz. I smoła. Smoła czy olej. I dajemy sobie skuterek. Jedziemy! Szefem jedziemy! Dopalacz. <laughs> Moja bańka. Moja piękna twarz Trollface'a. Na pozycja. Dobra, dobra. Jedziemy! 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 Oberwał tutaj głowkę. No i tutaj w palmę dobił. Dobra. Na mistrza sztuki jazdy. Jakim cudem on... Nie rozumiem tego, nie rozumiem tego, nie rozumiem tego. Jezus Maria. Nie, ja to po prostu muszę zobaczyć z oczów. Czyli z tej chyba części. Bodajże. I teraz sobie ustawiam na zero. Dajemy sobie kamerę i dajemy na jeden. Jedziemy gdzieś tam jakieś skoki chińsko-amerykańskie. I teraz uderzenie. Uderzenie, jeszcze jedno uderzenie, główka. Kręci się w głowie. No i tutaj ten moment, kiedy uderzenie. Dajmy sobie może skate. Będę skate'em. Nie chcę, żeby te odcinki były tak krótkie. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie odcinki z tego. Czy tylko jakby były jakieś informacje, to żebym robił tutaj jakaś parma się, palma się zwaliła. Jezu. I na pozycję. Jedziemy. No, jedziemy. Dum, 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 dum. I tam się na twarz nabił, nic nie przeżyło i na siedzącego. Jedziemy.
Jeszcze szybciej. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Nie wiem. Gdzie ja jestem? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Dajmy sobie max prędkość i grzejemy. Dopalacz, dopalacz, ślizg i w palmę. E, dziwne. Dobra. Zobaczmy jeszcze, jakie pozycje były. Takie, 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 tak, go. U, max, max prędkość. Jezu, on się tylko pypyci. Leży tutaj, deska jeździ. Dobra. Dobra. To tyle by było w tym odcinku. Napiszcie, jeśli wam się podobało. Zasubujcie mój kanał, jeżeli oglądacie mnie po raz pierwszy, a jeżeli nie, to zostawcie łapkę w górę bądź w dół i mm, komentarze, piszcie komentarze. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Pa!